Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Pajojajo. To jest już czwarty odcinek Infestation oraz mojej historii. I w tym momencie będziemy szli na dachy tutaj wszystkich warsztatów. Przejdziemy się później na, do, na, do apteki, e, na komisariat oraz do hipermarketu i będziemy szli powoli w stronę... Ona, ona mnie widziała czy nie? I będziemy powoli, powoli szli w stronę Crystal Lake. Dobra. To trzeba się przedrzeć jakoś przez tą ulicę. Nie, nie mam zamiaru jakoś, nie mam ochoty jakoś specjalnie tych budynków sprawdzać, to zawsze gówno jest. No chodź, chodź, chodź. Dobra. Jedziemy. No padaj, gnido. Tutaj, na to da się wskoczyć? O, o. To sobie ich elegancko ominiemy teraz. Albo jednak nie. Albo w sumie jednak tak. Dobra. Jeszcze kawałek mamy. Tu już są przejścia, co prawda, ale nie da się niestety jakoś magicznie wejść od tej strony. Trzeba pójść do ostatniego budynku i dopiero z ostatniego budynku wejść na dach. I tam dopiero eksplorować. Trudno się mówi. Tutaj się wchodzi ładnie. Zobaczymy. Bandyta już sobie poszedł. Szkoda. Zombie mnie usłyszał, ale jakoś niespecjalnie mnie to przejmuje. Trzeba sprawdzać dalej. Czyżby tutaj coś tu... Co to jest? A barykada. Instant oatmeal. Czapka, już tutaj lata... Wspaniała latająca czapka. Standardowo. Ja tam chyba jakaś broń jest? Nie. Dobra, wydawało mi się. Aj. Nie ten wzrok już, kuźwa.
Dobra. Let's find some drugs. Może jakieś prochy znajdziemy. Co prawda ile mamy? Cztery antybiotyki, pięć bandaży, zupa. Możemy iść na wojnę z całą armią zombie. Zjedzmy sobie. Ale nie, nie pogardziłem jakąś M cztery albo M szesnaście. Albo A K. Nie no, w sumie lepiej byłaby jakaś amerykańska, ponieważ mam jeszcze... Da, mam Stanaga, mam, mam dalej Stanaga. Więc miałbym jeszcze jeden magazynek w zapasie. To oczywiście zawsze jest na plus. Może coś znajdziemy w komis- na komisariacie. Dobra. Kasiora. Cały dolar będzie na kole. Bandaży. Bandaży, bandaży, bandaży. I coś jeszcze? I zombie. Dobra. I kasiora, tam trzydzieści dolarów. Ja cię tyle wygrać. I kolejny ban. Super. Co? Przymurowało cię? Ho, ho, ho. Taki suchar. Dobra. Tyle w aptece, coś tam znaleźliśmy. Jeszcze trzeba zaplecze obczaić. Raz było tak, że kumpel poszedł do apteki i nie znalazł nic. Ale tutaj znalazłem trzy razy antybiotyki. Ty, tu jest ciężarówka. Tego nie było przed patchem. Huh. Dobre. Dobre, dobre. I widzicie, i mamy kolejną paczkę antybiotyków. Tu nic. A tu mamy bandaże. Tada! I teraz trzeba iść kuźwa znowu dookoła. Komisariat, później posprawdzamy jeszcze sobie niektóre domki, supermarket i to będzie tyle, jeśli chodzi o Campos. I będziemy szli w stronę Crystal Lake. W końcu. No trochę już tutaj staffu znaleźliśmy. Tu, ta, ta, tam da się jakoś wejść, bo te skrzynie jakoś mnie dziwnie niepokoją. A tamtędy nigdy nie chodzę, więc możliwe, możliwe, że coś tam znajdę. Dobra. Ja tu pitu pitu, a komisariat czeka. Osiem osób. Jak komisariat to les-, jak to lepiej chyba jednak broń.
Zombie. Nie powiem, że przydałby się w końcu jakiś gracz. Latarka chyba tam widziałem. Tutaj kolejna latarka. Nóż. Flara. Latarka. Flare gun. Nic. Flare gun. No bez jaj. Nic na komisariacie nie ma. A chociaż tutaj? Też nic. Boże święty, jaka bieda. Hełm. Black. Nie. Nie jestem rasistą. Nie będę nosił czarnego hełmu. Dobra. To zaraz obczajmy sobie te raz, dwa, trzy, cztery domki. Pójdziemy w stronę super, hipermarketu. No i będziemy szli już w stronę Crystal Lake. No i być może jeszcze te. No chodź, chodź, chodź. Jak tak bardzo chcesz się przytulić, to chodź. Ile z siebie, dziwko, wyrzuciłaś? Trzy dolary, a ty, dziwko, ile z siebie wyrzucisz? <gasps> Nic. A ty, Alfonsie, ile z siebie wyrzucisz? No, Alfons na bogato, cztery dolary. Spoko. No leż. To już to w ogóle. Na kole miała. Ho, ho, ho. No chodź, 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 chodź. Hey kid. Wanna buy some drugs? I don't think so. Dobra. Miałem nadzieję iść tutaj znaleźć jakiś plecak, ale że z racji, że już mamy large backpacka, to... To rekreacyjnie się chyba tutaj tylko przejdziemy. Tak, słyszę zombie. No właśnie. Ciebie, cwaniaku strang. Kruger Mini. Amunicja do niego. A ja mam Mosina. E, wyrzuciłem. Nie biorę. No, czasem ja mu... Dobra, wezmę go. Amunicja zawsze amunicją. Święta zasada. Te domki sobie obejrzymy w drodze powrotnej teraz tutaj. O, Skull Mask. Ja mam jakąś tą? Nie mam. Dobra, to sobie założę. Okej. Nie, nie mogę się zobaczyć, ale... To jest akurat moja ulubiona maska. Oprócz klauna, ale tylko że klaunów teraz już w ogóle nie widać. Coconut water. O.
Mam large'a, teraz to mogę. Medium! Mediuma też wezmę. Pójdziemy sobie teraz... To zrobimy tak. Drugi! <laughs> No już myślałem, że trzeci będzie. <laughs> Kurde. Dlatego miałem właśnie nadzieję, że idąc w te domki znajdę jakiś plecak. Tutaj praktycznie zawsze znajduję, znajduję plecak. No rzadko kiedy naprawdę nie znajduję. A tu taki surprise. Jak miło. Money! Cztery dolary. Wow. O, żeż ty w mordę. Jaki wysyp. To chwila, bo... E, safe zone jest tam. Dobra. To ja przejrzę te domki, supermarket będzie ostatnim miejscem. Żebym miał w miarę prosto do tego. Do tego safe zone'u. trzydzieści dziewięć. Też zawsze dobrze. Przejrzę te dwa domki i zobaczymy supermarket i te, la-, te mediumy wsadzę sobie do safe zone'u, do inwentory. No chodź, no chodź, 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 kochasiu, chodź. No, leż! dziesięć osób na serwerze, kurczę. Kapsuła czasu, instant oatmeal, woda. A weźmy sobie tą wodę. Dobra. Ostatnia chatka puchatka i możemy iść do supermarketu. Chociaż czuję, że tam też gówno znajdziemy. Ale to tylko moje przewidzenie. Przypuszczenie, przepraszam. Woda. Ziemia, hemoglobina. To jak już jesteśmy tutaj, mamy... Wow, dolar. Jak mamy iść potem do tego supermarketu, to jeszcze ten tutaj domek przejrzę. Może jakaś broń będzie. Dobra. Notatka, która zawsze tu jest. I nic, i chipsy, wow. I nic poza tym. I słyszę zombie, który nie wiem, czy leci do mnie, kurde! Ja pierdzielę, a mnie przestraszył. Oooo! Nienawidzę! Nienawidzę, jak mnie nagle zombie od tyłu zaskakuje. O, kurde.
Dziewięć osób, a ja sobie biegnę środkiem ulicy po kampus. To nie jest mądre. Już mam staw, którego bym żałował, jakbym stracił. A najgorsze to, że łapie mnie lag. I znowu dostaję dolara. Tyle wygrać. Oj, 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 oj. Chyba będę musiał internet zresetować. Bo z takimi lagami to nie bardzo. Teraz to mogę śmiało biec. One muszą najpierw ten murek przeskoczyć. <laughs> Znaczy nie przeskoczyć, tylko obejść dookoła, żeby mogły mnie złapać. Więc chill out. Te zombie olejemy. Ten chyba nie wstanie. Co, ciężka sobota była? Nie wstanie? Nie. Dobra. Jest iście, zaiście, zajebiście. A broni nie ma. Dobry. Zauważył mnie. Tyle przegrać. Ha, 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 dobra, zabiję cię, bo działasz mi na nerwy. Three dollars picked up. A ty ile mi dasz? Oj, dwadzieścia pięć dolarów. Toś bogata, babo. Dobra. Woda, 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 ziemia, hemoglobina. A żeby mi tu jakąś bronią trzasło, znaczy no. Wręcz mi się zdziwiłem, jakbym teraz w hipermarkecie znalazł jakąś broń. Zupa? To jest koli... Nie, amunicja myślałem, że. Kolimator jakiś, a tu tylko gaug. Oj, oj, oj. Dwa zombie. Dwoje zombie. Dwoje zombich. O. Że tak to. dwadzieścia dwa kaliber. Do czego to jest? To chyba do M dziewiętnaście jedenaście, nie? Nie, do Krugera, a to wal się pan. Tutaj co było? Aha, to jest ten gałk, dobra. Okej, okidoki. Chyba się nawet robi wieczór, siedemnasty już jest, no.
W nocy raczej nie będziemy grać. Znaczy ja lubię grać w nocy, tylko że dla jakości na... Tylko że jakość wideo strasznie na tym ucierpi, nie będzie praktycznie nic widać, więc... Będę musiał poczekać około dwóch godzin, żeby nagrać kolejny materiał. To coś mamy? Can of soda. Czyli nic. Na wozie nic. Chyba. Nie. Raczej nic tam nie było. Dobra. To idziemy teraz w stronę safe zone'u. Powoli, ale do przodu. Ta. Denerwuje, denerwuje mnie ta kasa, nie powiem. Nienaw- nienawidzę leżących zombie. Zwłaszcza w trawsku. O, przepraszam. No właśnie. O, widzę, że ktoś chce P V P. Jeszcze powiedz, że jest Campos, to, to narobię w gacie. Clearview, no. Come fight. No, standardowo P V P w Clearview. Nic nowego. Stamtąd przyszliśmy, a safe zone jest w tamtą stronę. A osób na serwerze mamy dwanaście. Lekko się boję iść do tego safe zone'u. Nie powiem. Same cywiliany, czyli jest praktycznie... Dostałem trzy razy z rzędu po jednym dolarze. Ja pierdzielę. Ludzie, na serio. Oż ty w mordę. Też ścierwo. trzydzieści jeden dolarów, cztery dolary. Wow. No chodź, chodź, jak tak bardzo chcesz dostać, to chodź. Przejdźmy przez środek, może coś znajdziemy. Nie. Taki wał.
Dobra. Hmm. Chyba że oleję po prostu ten. Eee, no, safe zone. I pójdę po prostu dalej. W sumie, nie no, racja, nie pójdę. To będzie jakby nasze podsumowanie wszystkiego. Zobaczymy, co będziemy mieć w inwentory. Tylko że tych, tych dwóch plecaków mi szkoda, bo teoretycznie zajmuje mi tylko miejsce. No. Tak więc wyjdźmy z tego pieprzonego campus i w tym samym zakończmy odcinek. Magazynek do dziewiętnaście jedenaście. Tu jesteś. A ja się martwiłem, że się zgubiłaś. Tu... Aha, to jest tamto przejście, dobra. Kolejny kochaś. Nie wiem, czy mnie zauważył. Chyba nie. A nie, zauważył mnie jednak, dobra. To się do niego przytulmy. O, jaki lak! O, Jesus, naprawdę musimy, będziemy musieli zaraz kończyć ten odcinek. Au! Ty szmato. Ała, ty sz-, ty kuźwa szmato. Oż ty! Oż ty! Houston! Houston! To nie tak miało być. Ała! To bolało. Dobra. Sytuacja opanowana. Jedziemy dalej. Hmm, znowu się bany pos, a ty pan, a ty skąd tu? Nie, nie, nie. Kolejna partia. Nienawidzę wieczorem tędy przychodzić. Zawsze się na coś nadzieję. Jeszcze tak przy, tyle, przy tylu klatkach to już w ogóle. czterdzieści dwa, dwa oraz trzy. Zwycięzcom gratulujemy.
Dobra. Pajo się wkurwił. Dziękuję, że mnie nie zauważyliście. Będę wam dozgonnie wdzięczny w przyszłości. W nagrodę was nie zabiję. Dobra. czterdzieści osiem. I ostatnia liczba. czterdzieści dwa. Obczaiłbym tutaj. Jeszcze. Dobra, ja nie, w sumie jestem przy safe zone. Oddam te dwa plecaki i spa-, o ty. Oddam te dwa plecaki i... I możemy jechać dalej. Znaczy no jechać dalej, no przeczekać do rana. Sprawdźmy dalej. Zombie. Który mnie akurat najbardziej obchodzi. Który mnie olał, nie wiem czemu. Co to jest? Mosin! Widzę, że na dachach lubię Mosiny. Unload. Dobra, to weźmiemy sobie tylko amunicję do niego, nie będę specjalnie przeciążał się. Dobrze, mam zapasowy do niego. Teraz. Okej, dobra. Czy coś tu znajdę? Nie. A czy coś znajdę tutaj? Nie. Ha, ha, ha. Good joke, że tak powiem. O nie, przepraszam, wiosło. Dobra, zwracam honor. Tyle wygrać. Kolejne dwa bany poszły za ten czas. Dobra. To wychodzimy z Campos. W końcu. Nienawidzę tu przebywać. Tak po prawdzie. Mieliśmy zwiedzić Parkville, ale załóżmy, że nie trzeba. Ha. Nie widzicie mnie. He, he, he. <gasps> dwadzieścia siedem osób! O kurwa!
I to wieczorem! Dobra, już dwadzieścia cztery. Luz. dwadzieścia pięć. Ja pierdzielę, teraz do tego safe zone'u to zaiwaniać. To jest... Moment. No właśnie. Słyszałem, że ktoś idzie. To jest cud, że ja jeszcze nikogo nie spotkałem. To jest cud. W Campos. Nie znalazłem nikogo. Dobra, broń główna, nie ma sza-, nie ma bata teraz. Teraz nie dać... O nie, nie, nie. Teraz nie, nie można, nie mogę dać... A wy... Dalej mi stąd. Nie! Kurw! O mać! Nie! Nie! Mój staw! Eee, żałoba, żałoba, nie. Wiedziałem, wiedziałem, że przy tylu osobach w końcu muszę na kogoś trafić. Oj, dobra. Myślę, że i tak było ciekawie. <laughs> Dziękuję wam za te bodaj pięć odcinków. Tak więc do zobaczenia. Być może kiedyś zrobię drugą serię. Na razie.